Dzień dobry, witam na kolejnej lekcji wiedzy o społeczeństwie. Dzisiaj rozpoczynamy dział czwarty poświęcony wspólnocie narodowej i pierwszy temat naród i ojczyzna. Czego się dowiemy na tej lekcji? Właściwie mam nadzieję, że większość z tych kwestii jest jasna, bowiem pokrywa się z materiałem jeszcze z klasy czwartej, z historii, ale także są to zagadnienia, które myślę, że większość z nas doskonale wie. Dowiemy się, czym jest naród, dowiemy się, czym jest ojczyzna, poznamy polskie symbole narodowe, a więc poznamy też polskie dziedzictwo narodowe. Zaczynamy od narodu. Naród to trwała, zorganizowana zbiorowość ludzi, która odwołuje się do wspólnej historii i wspólnego pochodzenia, także w takim sensie terytorialnym. Ta wspólnota przywiązana jest do tej samej kultury i tradycji, posiada podobne wartości, posługująca się przeważnie tym samym językiem i wreszcie naród na tle innych zbiorowości wyróżnia się tożsamością narodową, czyli takim poczuciem przynależności do danej wspólnoty, która definiowana jest właśnie aktualnie e, jako e, naród. E, Ojczyzna to kraj, w którym się urodziliśmy lub mieszkamy, albo państwo, z którego pochodzili przodkowie danej osoby. Tutaj należy sobie powiedzieć, że nie da się jednoznacznie zdefiniować ojczyzny. Dla jednego, tak jak jest też w definicji, ojczyzną będzie bardziej kraj, w którym się urodził, dla drugiego bardziej nie kraj, w którym się urodził, ale w którym aktualnie mieszka. Natomiast jeszcze inna osoba będzie być może jakąś więź odczuwała do tego kraju, z którego pochodzili jego przodkowie, a więc tutaj stąd to takie rozróżnienie. Dla bardzo wielu ludzi ogromne albo istotne znaczenie ma tak zwana mała ojczyzna, tudzież ojczyzna lokalna, która odzwierciedla emocjonalny związek człowieka z konkretnym miejscem. To jest miejscowość, może być dzielnica, nawet region, gmina, powiat, z którego pochodzimy lub gdzie mieszkamy. Czyli taki, można powiedzieć, sentyment, tak, do pewnego miejsca, gdzie czujemy się w miarę dobrze i bezpiecznie.
Każda, każde państwo, każda ojczyzna właściwie wiąże się z pewnymi symbolami narodowymi. Symbole narodowe to symbole, które w obrębie danego narodu, a także w jego relacjach ze światem zewnętrznym wyrażają tożsamość narodową i służą jej podtrzymywaniu. Czyli mówiąc takim prostszym językiem, symbole narodowe to takie symbole, które są powiązane z danym narodem, które po prostu świadczą o, o tej tożsamości narodowej. E, I tak mamy trzy podstawowe symbole, to jest flaga, godło i hymn. E, kolorystyka polskiej flagi pochodzi od chorągwi polskich władców i herbu państwa e, z czasów przedrozbiorowych. E, jej barwy mają e, swoją określoną symbolikę, to jest biel oznacza czystość i szlachetność, a czerwień e, królewskość, siłę, krew oddaną za ojczyznę i waleczność. E, oficjalnie za barwy narodowe, e, a więc te biało-czerwone, zostały one uznane przez Sejm w tysiąc osiemset trzydziestym pierwszym roku, jeszcze w trakcie powstania listopadowego. I od tamtego czasu się nie zmie-, nie zmieniły, a zgodnie z prawem flaga musi mieć kształt prostokąta, w którym stosunek wysokości do szerokości wynosi pięć do ośmiu. Jeżeli chodzi o godło, godło jest umieszczone w czerwonym polu tarczy i przedstawia orła białego z rozwiniętymi skrzydłami, ze złotymi szponami i dziobem oraz ze złotą koroną na głowie zwróconej w prawo. Od średniowiecza tutaj mm, można wspomnieć, że różnie przedstawiano białego orła. Pojawiły się one w herbach polskich monarchów. W tysiąc dziewięćset dziewiętnastym roku orzeł biały stał się symbolem Rzeczpospolitej Polskiej, tej odrodzonej po pierwszej wojnie światowej. Natomiast w tysiąc dziewięćset dwudziestym siódmym roku jako oficjalny wzór godła przyjęto projekt autorstwa Zygmunta Kamińskiego. Z niewielkimi zmianami obowiązuje on do dziś. W okresie P R L-u, a więc tej zależności Polski od Związku Radzieckiego po drugiej wojnie światowej, polski orzeł został pozbawiony korony, którą przywrócono mu w ustawie dwudziestego dziewiątego grudnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku, co było też następstwem przemian demokratycznych w Polsce. Jeżeli chodzi o hymn noszący tytuł Mazurka Dąbrowskiego, jego tekst został napisany przez Józefa Wybickiego w tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym siódmym roku.
Na cześć Legionów Polskich utworzonych we Włoszech też nosił tytuł Pieśń Legionów Polskich we Włoszech. Zyskał popularność wśród polskich żołnierzy, którzy walczyli u boku Napoleona. Często towarzyszył też, o, też Polakom walczącym o wolność ojczyzny. Oficjalną wersję hymnu utworu zatwierdzono cztery pierwsze zwrotki z, z w sumie sześciu, włącznie z refrenem. Tekst został uznany w tysiąc dziewięćset dwudziestym siódmym roku za hymn państwowy i jest nim nieprzerwanie do dzisiaj. Tutaj możemy wspomnieć, że w tej powojennej Polsce, oczywiście po pierwszej wojnie światowej, istniało kilku takich kandydatów do hymnu państwowego. Takim jednym z największych konkurentów Mazurka Dąbrowskiego była pieśń Boże coś Polskę, która ostatecznie jednak nie została wybrana na hymn państwowy. Ostatnim takim zagadnieniem jest polskie dziedzictwo narodowe. Dziedzictwo narodowe tak naprawdę odnosi się do bardzo wielu kwestii. Odnosi się do świąt narodowych, odnosi się do dawnej potęgi państwa polskiego, do zasług oręża polskiego, do unikatowej przyrody, do osiągnięć wybitnych Polaków, czy też do idei wolności i demokracji. To jest tak naprawdę zbiór bezcennych wartości narodowych, e, takich dóbr naturalnych w postaci chociażby przyrody, czy też pamięci o e, historii naszego kraju, która też niejednokrotnie e, była e, wielka. Symbole i dziedzictwo narodowe znajdują się także w Konstytucji Rzeczpospolitej Polskiej. I tak na przykład artykuł piąty stanowi, że Rzeczpospolita Polska strzeże niepodległości i nienaruszalności swojego terytorium, zapewnia wolność i prawa człowieka i obywatela oraz bezpieczeństwo obywateli, strzeże dziedzictwa narodowego oraz zapewnia ochronę środowiska, kierując się zasadą zrównoważonego rozwoju. Artykuł szósty mówi, że Rzeczpospolita Polska stwarza warunki upowszechniania i równego dostępu do dóbr kultury, będącej źródłem tożsamości narodu polskiego, jego trwania i rozwoju. Rzeczpospolita Polska udziela pomocy Polakom zamieszkałym za granicą w zachowywaniu ich związków z narodowym dziedzictwem kulturalnym. I wreszcie artykuł dwudziesty ósmy, który wprost odnosi się do symboli narodowych, mówi, że godłem Rzeczpospolitej Polskiej jest wizerunek orła białego w koronie w czerwonym polu. Barwami Rzeczpospolitej Polskiej są kolory biały i czerwony. Hymnem Rzeczpospolitej Polskiej jest Mazurek Dąbrowskiego. Godło, barwy i hymn Rzeczpospolitej Polskiej podlegają ochronie prawnej oraz szczegóły dotyczące godła, barw i hymnu określa ustawa. Dziękuję za uwagę.